A więc ja was witam w kolejnym odcinku na kanale serii Ojcowizna, odcinek trzydziesty siódmy, jak się nie mylę. E, I dzisiaj jestem na nowym mikrofonie, e, w sensie na, na nowych słuchawkach też. E, I no. Dzisiaj wykopki ziemniaków. Troszeczkę mi coś laguje. E, I coś, wykopki ziemniaków. E, stan konta nam się bardzo powiększył, przez, przez to, że sprzedaliśmy mleko, jajka, słomę i maszynę. E, to był chyba ładowacz. E, tak, to był ten ładowacz.
I opryskiwacz.
No i opryskiwacz też. E, którym pryskaliśmy tylko raz chyba. Więc no, też trochę duża cena.
No.
Ale co, można jechać. Jedziemy e, dwa pola ziemniaków skopać, ale to nie wszystkie dzisiaj na odcinku, bo to nie ma sensu. I teraz sobie tak poprawiłem, szyb jest bardziej realny. Eee, z czego to mi się bardzo podoba. Ale ja niestety nie mam na razie kierownicy znowu, bo jeszcze muszę sobie te przewody kupić. Co chyba w środę kupię, ale zobaczę jeszcze. Te rzeczy będą w sklepie, nie? No i co w sumie? Mm, rozwijamy się. Powoli. Mm, w sześćdziesiątce już tam powoli do stu procent składamy. Jeszcze to nie będzie kabina, ale jakie, jaka będzie, to już wam nie zdradzam. Mm.
Łatwo idzie się domyślić po jej.
No, po konfiguracjach jej bez ten, to łatwo dopasować do niej.
Ale ogółem łat- będą mieli się łatwo domyślić. To.
No, i też ładnie wyglądać będzie z tą kabiną, nie?
O.
Chłopcy sobie praktycznie środkiem drogi idzie.
I trzeba jeszcze światła zrobić.
Kobieta sobie idzie praktycznie środkiem drogi, nie? Bezstresowo. Zjeżdżam.
Do trzydziestki trzeba będzie niedługo paliwa dolać. Po wykopkach chyba, bo już się tak mniej niż połowa jest. A to już jak skończymy wykopki, to w sumie akurat będę przejazdem koło ciebie. Nie, w sumie nie przejazdem, nawet koło ciebie będę robił. To, to widać będzie sześćdziesiątkę.
Przy bluzę też.
No. Ale no, jeździ sześćdziesiątka, podnosi działa. Jedynie co wam powiem to, że sześćdziesiątka będzie miała kolor czerwony. Eee, no i tyle chyba. Tak wygląda. Maskę nało- nałożyłeś już.
I błotniki,
No i botniki. Ten też.
które zostały kupione nowo.
Mhm. Bo tamte też tak słabo wyglądały, nie?
Rdza już nie ma.
Mm.
Ale żem skosił tutaj pod koniec.
Hmm. To się nie dokusiłeś, czy co?
Nie, krzywo.
Dobra, trójka, taka idealny bieg będzie. No i co, chyba takie pole to wykopiemy, nawet nie całe. Przejdziemy do sześćdziesiątki i tyle z filmu. Bo to nie ma co tak długo jeszcze robić. A nie, szczerze, sześćdziesiątka się nam by bardzo uda. Jak wszystkie części pójdą zgodnie z planem, co chcę zamontować.
No.
Kurde, tu nie zrobiliśmy tego, tego. Yy, marginesu. M- można powiedzieć. Ale dobra, to jest w sumie nasze pole, to...
A właśnie, łączymy te pola w tym sezonie, czy nie?
Yy... Można. Czekaj, muszę przejechać po rany, bo to nie wymanewruję na kierownicy. Yy, na klawiaturze.
Którym ty biegiem jeździsz?
Właśnie dobra, muszę dwójką, bo z obrotów schodzi jak na trójce. Wcześniej dobrze jechało. No jeszcze jutro dla ciebie załatwiłem film.
A nie...
Pewnie.
Nie powiedziałem o jednej rzeczy, ale mamy przednią belkę w sześćdziesiąt. Już to nowszego typu.
No. Właśnie jeszcze pokażę od razu.
Dobra, to...
Taka ło. No, nowiutka oczywiście. A nie no. Kurde. A czekaj, zegarów nie nałożyłeś?
No.
Nie, jeszcze nie. Trzeba będzie do nałożyć się. A no, jeszcze światło zostały. Błotniki. No, dużo zostało szczerze. Yy, ale co, ja wracam do kopków. No mamy prawie dziesiątą. Jakoś to idzie. Co? Już osiem minut? Jest, osiem minut filmu już. Nie myślałem, że jest ile? Z pięć? Mniej? No, ale orka ci to ładnie idzie.
Jakoś może... Nie no, jakoś, ale... Nie, nie jest taka katowana, nie? No, co przecież u nas to...
Ja tam dwójką jeżdżę.
Hmm. To też nie jest jakiś taki, no... Bieg taki jakiś niski, nie? Żeby na oralnie.
Trzeba jeszcze kierownicę wymienić będzie.
Hmm?
Kierownicę trzeba jeszcze wymienić.
We sześćdziesiątce?
No.
No. Przydałoby się.
No i tak się kabinę założy.
No, to akurat jak kabina tam. Ale to pewnie pokażemy, jak to już przejdzie, nie? Jeszcze nie będziemy nakładać na odcinku, tylko się tam po prostu jak będziemy mieć czas, bo na razie praca w polu to no, no może na wiosnę dopiero będzie ta kabina, zobaczymy kiedy, nie? Pod koniec jesieni, jesieni, może na zimę, zobaczymy jeszcze, mówię.
Mamy hajs, to można już
No, tylko trzeba znaleźć jakąś fajną okazję, nie?
gdzieś pojechać.
Fajną.
A to nowe będzie raczej.
No. No tak, no bo to używana to no. Nie ma sensu chyba.
Za młodo, za, za nowa ta kabina, żeby używaną znaleźć.
No. Chcesz pokopać?
Co już ten?
No można zmienić się.
To chodź.
Już tak będę jeździł ze twardą. Czemu w niej w ogóle silnik jest zepsuty coś chyba?
A nie, to jest zbagowane chyba tylko. Albo po prostu przez to, że olej trzeba wymienić.
Możliwe.
A wiem, dlaczego watkiem kopaliśmy.
Co?
Wiem, dlaczego watkiem kopaliśmy.
Bo?
Bo on miał idealny bieg, na którym chyba się jechało sześć na godzinę.
Jedynka chyba.
No chyba tak.
Trzeba pomyśleć nad nową prasą.
No, pasowa chyba.
Przykład jak przyczepy się od razu kupić do zbierania balotów.
Ale jakaś taka duża, mała, mała, nie? Na razie.
Nie, no raczej jakaś samoróbka.
No.
Żeby to trzydziestka pociągła.
Ja jakoś znaleźć, nie? Teraz wszystko teraz. Wiesz.
No ja pewnie już na zimę. Po zimie trzeba kombajn znaleźć. Tego sprzedać.
No, masę, masę to już tak, no... Dużo z nami trochę też żniw porobił.
Jakby już w zimę sprzedał, jeżeli by się udało.
No. Ale nie, ciekawe, która będzie pierwsza maszyna, która będzie miała sto motogodzin.
Może być sześćdziesiątka.
Też tak myślę.
No bo ona inaczej długo zostanie matura.
Mhm.
I to jest po prostu mały ciągnik do wszystkiego.
No to, no dużo używało, nie? Orka, ko-, wykopki w ostatnim sezonie.
Jak się kupi większy, to będzie pewnie większy używany. Bo pola na tamten będzie do obory, jak się postawi.
No. Właśnie teraz idzie budować te, te budynki, nie?
Ja bym gdzieś na nie wiem, przeprowadził się.
No.
Może. Znaczy, jakby te pole naprzeciwko nas było kurna mniejsze, to byśmy je kupili, tam się postawili. To ma dziesięć hektarów.
Mhm.
Więc odpada.
A tam jest takie wielkie.
Ten las obok nas odpada, bo to już chyba sąsiad jest.
No.
No mam jeszcze czterdzieści osiem. I za dołu.
No tak, tylko że za stodołą to tam poswisko chcieliśmy zrobić przecież.
Kawałek. No tak, ale jak się postwisko ten, to można wyciąć wszystko i postawić tam coś.
No, też.
Jakiś garaż. Obora to raczej przy drodze by się stawiał, żeby mieć wjazd od drogi od razu.
No to około czterdzieści osiem pasowało chyba.
No na czterdzieści osiem by było idealnie.
No na czterdzieści osiem. Bo drogi sobie wjeżdżasz ładnie.
No. Tylko teraz tak.
No co jakieś... Co jakieś dwie minutki.
Z silosem na kiszonkę.
No.
Trzeba by było gdzieś go postawić indziej.
Co jeszcze z dwie minutki. Kończy film chyba.
Nie no weź jeszcze trochę dłużej.
Nie no, nie ma co, bo to tylko takie te, nie? Nudne rzeczy, orka i wykopki to.
Dawaj. Dawaj.
Ale F P S mi spadają, jak się na dym patrzy.
No to jest chujowy kąt.
No.
Nie ma gdzie postawić ten.
Najprędzej to na jakimś polu łące może.
No.
To nie ma nigdzie kątu. Na gospę.
No bo to jest tak mapa dziwnie zrobiona. Pod kątem. To tak w realu było i no.
To żadne chyba pole nie jest pod dziewięćdziesiąt stopni.
Mm, pięćdziesiąt cztery chyba jest.
Nie jest.
Nie jest? To nie wiem jakie.
Nie. To żadne pole nie jest pod kątem. Nawet jak na mapę patrzysz, to widać jak przez kulitę.
W sumie tak.
Żadne pole nie ma tutaj równej ściany, jednej, jednej.
Co na dzisiaj tyle. I co? Na razie.